Zgadnijcie, kto ma dzisiaj zajęcia z tenisa. Ja. Tenis to jest coś, co bardzo długo już chodziło mi po głowie, już miałam kilka podejść do tego tematu. Dziś nastał ten dzień, obudziłam się jak nowonarodzona. Lecimy na spacer, mam dużo energii, wracamy trochę pracy i za 3 godziny mam właśnie teniska, więc muszę przedzjeść śniadanie na pewno, bo tak na czczo to słabo. Trochę się stresuję, nie wiem czemu, trochę mam takie, że mam ochotę się wycofać. Naprawdę, już nieraz miałam ochotę się wycofać, teraz jeszcze jak dostałam wiadomość, że niekoniecznie jest dobra pogoda i że możemy złapać się w późniejszym terminie, to mam takie, mam ochotę napisać ok, ale po prostu wiem, że ja bardzo dawno chciałam już to zrobić i nie powinnam z tego rezygnować. Nie wiem skąd te obawy, ale no widzicie. W tym tygodniu mam po prostu jakiś taki mniejszy flow niż ostatnio na robienie jakichś różnych dziwnych aktywności, ale i tak się tego podejmiemy. Let's go na spacer. Uwielbiam te butelki za to, że one też mają temperaturę. Jak naleję sobie zimną wodę, to na cały czas jest zimna, ale zimna to akurat nie jest my type of woda. Ja właśnie bardzo lubię cieplutką i wieczorami zawsze sobie nalewam ciepłą wodę i ona jeszcze rano jest ciepła, rozumiecie to? To jest butelka z Daffy, z którą miałam okazję na Instagramie współpracować i chyba szczerze mówiąc kupię taką butelkę mojej mamie, bo moja mama posiada, ale właśnie nie tą taką stalową, tylko plastikową, a ta stalowa naprawdę tak trzyma temperaturę. A wiem, że moja mama też właśnie bardzo lubi ciepłą wodę pić. Zamykam ostatnie tematy e-booka na redukcję, który w końcu, kurde, będzie miał swoją premierę prawdopodobnie 1 lipca we wtorek, więc jak już to oglądacie, to on prawdopodobnie został już opublikowany, wypuszczony jest na mojej stronie internetowej i bardzo możliwe, że trwa teraz na niego premierowa promocja, więc koniecznie sprawdzajcie. Właśnie siedziałam nad treścią do części merytorycznej. Każdy e-book, który wydaję, zawsze ma jakąś część merytoryczną. Nie chcę, żeby to były tylko przepisy, ale też jakaś dodatkowa dawka przydatnej wiedzy i w tym przypadku właśnie mamy najważniejsze zasady na redukcji, dlaczego sen na redukcji jest mega, mega ważny, czyli działanie hormonów, leptyny, greliny, oczywiście obliczanie deficytu kalorycznego, współczynniki aktywności dosyć szeroko opisane, żeby nikt nie miał problemu, żeby go sobie do siebie dostosować. I jem teraz śniadanie, bo za godzinę będziemy wychodzić i powiem Wam, że stresuję się. I zastanawiałam się, czemu się stresuję. I ostatnio w poprzednim filmie mówiłam Wam, że prawdopodobnie mam syndrom grubego dziecka. Tak to nazwałam. I opowiedziałam Wam tam taki mały urywek odnośnie właśnie WF-u, że ja zawsze byłam takim niesfornym, nie do końca rozwiniętym fizycznie dzieckiem. W sensie ja miałam ruch. To nie było tak, że ja nie miałam ruchu, bo ja chodziłam na tańce, chodziłam na basen, Bardzo dużo pływałam, no biegałam po osiedlu, więc jakby to nie jest tak, że nie wiem, gdzieś rodzice zaniedbali ten ruch czy coś. Ja chodziłam z tatą na siłownię, ale jakoś tak te WF-y, szczególnie w gimnazjum, to było dla mnie ciężkie, w podstawówce również, bo zawsze jednak byłam trochę grubsza. Ja tak, jak sobie teraz przypomnę, jak ja wyglądałam kiedyś za dzieciaka, no to nie nazywałabym siebie grubą. Teraz bym też nie stwierdziła, że to dziecko jest grube, gdybym widziała siebie. No, ale zawsze byłam grubsza, po prostu większa niż moje rówieśniczki, więc tak się też czułam na tą większą i w konsekwencji czego gorszą, co nie jest słuszne, ale no wiecie, jak to jest za dzieciaka. I chyba dlatego stresuje mnie ten tenis, bo wiem, że będzie ktoś, kto będzie mnie oceniał. Wiadomo, że to jest trener, jakby, że <laughs> nie wymaga i nie oczekuje ode mnie poziomu zaawansowanego na pierwszej lekcji, jakby ta osoba jest tam po to, żeby właśnie mnie wprowadzić, nauczyć i tak dalej. Ale podświadomie mnie to stresuje, no i serio, miałam ochotę odwołać te zajęcia, ale stwierdziłam, że no way, idę i się przełamię, więc jestem ciekawa, jakie będą moje wrażenia po i po prostu tam pojadę. To naprawdę mam takie trochę obawy, ale po prostu wsiądę w to auto i pojadę i tyle, i zobaczymy. Więc no, zajadamy się. Ej, naprawdę się stresuję. Mam 9 minut, ale to jest na szczęście bardzo blisko mnie, chociaż czuję, że w tym czasie już powinnam tam być, żebyśmy zaczęli punktualnie, ale dosłownie się stresuję. Pokażę Wam stylówkę. Tak się prezentuje nowa kiecka, bluza, bardzo fajna jest ta spódniczka. Ma taki fajny biały pasek, oczywiście pod spodem mam spodenki. Zrobiłam sobie delikatny make-up, butki. Lecę, boję się, ale lecę. Dobra, jeszcze tylko... Nie mogę <laughs> przestać się uśmiechać. Słuchajcie, było tak cudownie, jestem się tak dumna. Uważam, że naprawdę świetnie mi powiedziało. Trener poszło. Trener też powiedział, że jak na pierwszy raz, jak na to, że ja praktycznie nigdy nie miałam styczności z tym sportem, to jest naprawdę spoko. Ja w ogóle nawet się nie nastawiałam, że odbiję jakąkolwiek piłkę tą rakietką jakoś dobrze, a okazuje się, że odbijałam je całkiem dobrze, więc jakby fajnie, fajne podstawy. W ogóle udało nam się zagrać na korcie na zewnątrz i słuchajcie, dosłownie 3 minuty po tym, jak z tego kortu zeszłam, zaczęło lać. Więc mieliśmy naprawdę fajną pogodę, oczywiście wiało, ale daliśmy radę. Ja się tak jaram, tak się jaram, że to jest po prostu głowa mała. Nie zmęczyłam się aż tak bardzo, bo to były podstawy, raczej bardziej stanie z tą rakietką, tam wiecie, naprawdę podstawy, więc też bardzo jestem wdzięczna za to, że Tego trenera sobie znalazłam, bo od takich podstaw ja właśnie to potrzebuję. Jeżeli ja mam coś zaczynać, to ja muszę tak od najbardziej podstawowych podstaw zaczynać. Więc nie byłam nastawiona, że jakieś mega kary to będzie, nie wiadomo jak bardzo się zajadę i w ogóle wszystko. Więc mamy godzinę 13:17, jestem rozgrzana, rozbudzona, więc lećmy na trening góry na siłce. Mega fajnie. A trzeba jednak takie rzeczy robić. Ja wiedziałam, że będę, w sensie miałam takie wątpliwości, że może mi się nie spodoba albo będzie coś nie tak, ale no jestem tak zadowolona, słuchajcie, że to jest szok. Chciałabym Was zaprosić na cały dzień jedzenia i wszystkie przepisy robimy z mojego e-booka, który już wyszedł. Tu w ogóle miałam egzotyczne owoce z Crazy Boxa i wszystko było pyszne. To było najpyszniejsze mango, jakie kiedykolwiek jadłam. A to jest taka firma, która właśnie oferuje dostawy owoców egzotycznych i chyba po prostu będę sobie zamawiać szczególnie mango stąd, bo było pyszne. Była marakuja i inne fajne rzeczy. Robię sobie kawę i sprzątam. Ja ogólnie muszę wam powiedzieć, że pod koniec mojej redukcji zakładałam, że zrobię sobie chwilę przerwy i potem wrócę jeszcze na miesiąc, dwa redukcji. I teoretycznie teraz te 2 miesiące powinny się kończyć, a tak naprawdę to przez ten czas nie do końca myślę, że ta redukcja była. Muszę się zważyć, muszę sobie zrobić update pomiarów, ale na pewno nie będę robiła tego 2 dni przed okresem, bo to pewnie będzie mało miarodajne i wiarygodne, szczególnie, że czuję się taka opuchnięta i cała ociężała, że to jest szok. Więc ogólnie nie podkręciłam tej śrubki tak jak myślałam, że to podkręcę, głównie przez tą przeprowadzkę, bo po prostu redukcja gdzieś tam spadła na niższy plan, ta przeprowadzka bardzo mnie ekscytowała, raczej skupiałam się bardziej, żeby właśnie sobie fajne rzeczy gotować i robić i tak dalej. Ta redukcja no gdzieś tam nie jest tak, że spuściłam się ze smyczy i nie byłam na redukcji, albo że przytyłam, albo że nawet jadłam w zerze kalorycznym. Myślę, że tak czy siak jadłam mniej i miałam z tyłu głowy to, że chcę właśnie raczej schudnąć, ale to nie było takie mocne kręcenie śrubki, takie mocniejsze liczenie kalorii, zwracanie na to uwagę, jak sobie to wyobrażałam, więc chcę z początkiem premiery tego e-booka trochę wrócić na te lepsze tory. Zobaczymy, jak mi to pójdzie przez wakacje. I słuchajcie, mam tutaj e-booka. Myślę, że po prostu sobie wylosujemy jakieś śniadanie. Uwaga! Budyń owsiany czekoladowy z wiśniami. Okej. Większość przepisów na śniadania jest na słodko, ponieważ uważam, że na słono śniadania są naprawdę banalnie łatwe, bo to zazwyczaj jest Jajecznica, jajko sadzone, kanapka z jakąś pastą itp. Itd. Tutaj raczej są takie bardziej propozycje na słodko, na które nie do końca jest się w stanie wpaść w 5 sekund. No, są to bardzo proste i intuicyjne przepisy i raczej wszystkie składniki powinnam mieć, bo to też nie jest nic wymyślnego. To będzie 377 kilokalorii, więc ogólnie mega mało. 33 gramy białka, <laughs> więc naprawdę sporo. 40 gramów węgli, więc przed treningiem nóg myślę, że idealna proporcja. 7 gramów tłuszczu, 7 i aż 7 gramów błonnika, więc naprawdę spoko wynik. Robimy, moi drodzy. Nie jest to jakiś najszybszy przepis akurat, ale i tak jestem ciekawa, ile nam to zejdzie i chcę udowodnić, że naprawdę da się na to mieć czas, więc uwaga, wstawiam stoper. Jedyne, co na razie zrobiłam, to zblendowałam płatki owsiane. Ja na redukcji jestem raczej intuicyjnej, ale właśnie to dlatego, że przez wiele lat mam już tyle wypracowanych przepisów, że wiem, ile mniej więcej co będzie miało kilokalorii, ale jak byłam osobą początkującą, to też korzystałam z jadłospisów, między innymi od Ewy Chodakowskiej i właśnie bardzo mi się podobało to, że nie musiałam bawić się w to całe liczenie kalorii w aplikacji, tylko ja po prostu sobie brałam przepis, robiłam i wiedziałam, ile co tych kalorii ma, więc to jest naprawdę bardzo duży plus, myślę. A dobra, bo ja gadam, a tutaj się czas mierzy. Mam troszeczkę za mało budyniu, więc damy mniej. No i to o wiele mniej. Raczej to są przepisy, w których nie da się kombinować albo czegokolwiek zmieniać. Właśnie raczej są takie przepisy, które śmiało możecie modyfikować, dostosowując do własnych potrzeb. Dodam sobie szczyptę soli do każdego przepisu na słodko. A już tak naprawdę kończę. Pięknie to wygląda, słuchajcie. To jest, słuchajcie, śniadanie, które jak ja swojego czasu robiłam naprawdę bardzo często. Spójrzcie na tą konsystencję. Ostatnia rzecz to jest, słuchajcie, skyr, więc go sobie tutaj wykładam. Myślę, że możemy zatrzymać czas. 10 minut z moim gadaniem i w międzyczasie już trochę zaczęłam tutaj ogarniać. A patrzcie, jakie piękne śniadanko. Wygląda to i pachnie przecudownie. I like it. Słuchajcie, naprawdę to jak normalnie pudding czekoladowy, owocki, skyr, super. Jedziemy z tym. Nie chce mi się wierzyć, że cała ta micha ma 377 kilokalorii. Wiesz, to jest tak ogromne, że to jest szok. Tak objętościowe. Dlatego właśnie na redukcji trzeba wykazywać się sprytem, po prostu. Tu jak nie chodzi o jakąś ogromną samodyscyplinę, zawziętość, umiejętność odmawiania sobie non-stop, tylko po prostu o spryt. Jeść sprytnie, jeść mądrze, z głową. Dobrze dobrane makro, objętość, no coś cudownego. Zjem, dokończę montaż i będziemy jechać na trening nóg, moi drodzy.
Ale tak mi to smakuje, że chyba zrobię sobie jeszcze szybko. Do tego maczę. Boże, ja nie mogę na siebie dzisiaj patrzeć. Od kilku dni już mam taki okres, że po prostu masakra, no, że po prostu źle się ze sobą czuję, więc jak widzicie, każdy ma takie momenty, a ja naprawdę, no, ostatnio nie wiem, o co chodzi. Dostałam matcha latte w kolaboracji z Julią Wieniawą od Supersonic. No po prostu to jest coś cudownego. Tu jest w ogóle już sproszkowane mleko kokosowe, więc że ma cudowny aromatyczny aromat kokosa, no to jest już jakby gotowe do picia i tak sobie lubię dodać mleko, bo lubię taką matchę dosyć z dużą ilością mleka i słuchajcie, mamy tutaj również kolagen. Ach. I lecimy na trening. Bardzo dobrze się czuję po tym śniadaniu. Jestem pełna energii, tak już minęło z półtorej godziny, bo strasznie długo szło mi montowanie tej rolki. No i mamy poniedziałek, więc obawiam się, że może być naprawdę bardzo dużo ludzi na siłce. Nie wiem, czemu ja mam takie opory, żeby iść rano, ale po prostu no nóg nie wyobrażam sobie robić od razu na czczo, a nie jestem w stanie zjeść śniadania szybciej niż już tak półtorej godziny po przebudzeniu, nawet do 2 godzin. Po prostu no nie lubię, nie jestem głodna, jest mi wręcz niedobrze. Bierzemy wodę, wszystko chyba mam, słuchawki, które mi padły oczywiście, ale podłożymy sobie w aucie. Let's go, moi drodzy. Proszę bardzo, kochani, robią się tutaj pizzerki. Cały dzień mam tutaj w mieszkaniu mega chłodno, ale już od takiej godziny 15 to już tak naprawdę mam tutaj pełne słońce, co uwielbiam, ale faktycznie jest ogromna różnica w temperaturze, kiedy to słońce jest i go nie ma. W sumie nic odkrywczego nie powiedziałam. I jednocześnie robię sobie obiad, będzie zapiekanka brokułowa z kurczakiem. Korzystam sobie z brokułu takiego zamarzniętego, zamrożonego. Ostatnio jestem dużą fanką zapiekanek, w sumie makaronowych. Makaron zawsze gotuję przed, ale pierś z kurczaka robię bardzo często już właśnie w piekarniku, co sprawia, że jest to bardzo szybkie, rachu ciachu, po prostu wszystko do jednego gara i się piecze i bardzo spoko, a ten proces pieczenia sprawia, że te dania zyskują takiego aromatu. Jest tak pysznie, przyjemnie, a nadal bardzo fajnie, redukcyjnie, więc super. Lecę dalej. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Leci to sobie do piekarnika. A tutaj, moi drodzy, mamy gotowe pizzerki. Ja sobie chyba jeszcze poleję je keczupkiem. Ogólnie bardzo mocno wyrastają, więc w sumie nie wiem, czemu nie pomyślałam i nie podzieliłam tego na 4 pizzerki, bo moim zdaniem na spokojnie by 4 wyszły. I to też na redukcji jest coś bardzo ważnego, żeby powiększać sobie te porcje, czyli jeżeli ja mogłabym z tych pizzerek zrobić 4 pizzerki po prostu troszeczkę bardziej płaskie, moim zdaniem to by było super, no 4 pizzerki zjeść. Oszukujemy trochę głowę, bo kaloryczność jest taka sama, a głowa widzi więcej jedzenia, bo na redukcji takie procesy <laughs> psychologiczne i trochę oszukiwanie siebie, naszej głowy No i myślę, że jest bardzo pomocne. Ja muszę szczerze przyznać, że jest to po prostu przepyszne. Musicie mi uwierzyć na słowo. Tak się prezentuje środek, więc żaden zakalec, naprawdę ciasto jest, jak na to, że jest tutaj twaróg, jest naprawdę genialne. Ej, szczerze, szybkie, pyszne, niskokaloryczne, wysokobiałkowe. A mamy tutaj blisko 30 gramów białka, <laughs> więc najbardziej przyjemnie nabite białko ever. To słuchajcie, wygląda jak taka naprawdę, uważam, że prawilna, taka tłuściutka zapiekanka. Jest to wersja na redukcję i ta cała porcja to jest porcja dla jednej osoby. Przyznam szczerze, że bardzo się najadłam tymi pizzerinkami. Już nie mówiąc o tym śniadaniu, dlatego na przykład jest godzina 20, ja dopiero jem kolejny posiłek, bo te pizzerinki jadłam dopiero dosłownie przed chwilą. Ale nałożę sobie trochę tej zapiekanki, no bo w ogóle mam dużo kalorii, tak, do zjedzenia, ale nie chcę też tak w siebie wciskać, bo serio czuję się strasznie syta, co dziwne, bo jestem przed okresem, ale okej. Tak się prezentuje jej połowa i chyba zjem sobie to na balkonie. Nie jestem w stanie nie zjeść całej, bo jest na maksa dobra, więc słuchajcie, wjeżdża cała i ja jestem dziś już tak najedzona, a tak naprawdę nie muszę liczyć kalorii, bo wystarczy, że podliczę sobie kalorie z tych trzech posiłków. To nadal jest trochę za mało na mój deficyt, ale naprawdę no nie chcę kłamać, nie chcę jakoś dodawać tym przepisom, że są jakieś mega sycące, no bo przepis jak przepis, po prostu wysokobiałkowy z dobrym bilansem makroskładników, ale może po prostu dzisiaj jakiś taki wyjątkowy dzień jest, że nie jestem aż taka głodna. I don't know. Więc jem sobie do końca i powiem Wam, że dzisiaj jest pierwszy raz, kiedy mogę tak sobie posiedzieć na balkonie, jest ciepło i nie wieje. Ja mieszkam w takiej okolicy, która to jest osiedle zbudowane poza miastem, to jest w sumie wieś. No i słuchajcie, to są pola dookoła i lasy, ale głównie pola i mega mocno tu wieje zazwyczaj, nie? Więc tutaj jak nie wieje mi na balkonie, to jest po prostu święto i dzisiaj właśnie takie święto jest, więc chyba będę siedziała na tym balkonie jak po prostu najdłużej się da. Poszłam jeszcze na spacer, bo jakoś tak dużo energii dzisiaj we mnie. I jest tak cudownie, słuchajcie, 22:10. Jest ciepło, jest jasno jeszcze, no już tak może nie za bardzo, ale jest no pięknie. Uwielbiam swoją okolicę, no popatrzcie.
Robię sobie, moi drodzy, herbatkę, bo już długo żadnej herbatki nie piłam, mam wrażenie, i mam taką 5 ziół relaks. Uwielbiam takie herbatki, które są przeznaczone do relaksu albo na jakieś takie właśnie wyciszenie i tak dalej. To jest w ogóle herbata ziołowa z mango. Ułatwia zasypianie, wspomaga relaks i dobre samopoczucie. Cóż mogę Wam powiedzieć? To był naprawdę bardzo dobry dzień. Bardzo spokojny, bardzo miły. Ostatnio właśnie mam taką trochę sinusoidę humorków, takich jakichś różnych przemyśleń. Ja nie wiem, skąd to się bierze, ale naprawdę mam dużo ostatnio przemyśleń takich życiowych. Od pracy po relacje, po bardzo dużo przemyśleń na temat mojego zachowania. Ale tak z takiego punktu diety, to dzisiaj naprawdę muszę nieskromnie przyznać, że jestem bardzo dumna z tego e-booka, bo te wszystkie przepisy to są przepisy, które ja zawsze jadłam i znałam i często robiłam, ale dzisiaj tak pierwszy raz korzystałam już z tych przepisów w tym gotowym e-booku. Tak wiecie, że to nie było tak wszystko, także miałam te przepisy, że po prostu poczułam się jako konsument, klient, tak jakbym kupiła tego e-booka, Boże, nie mogę się wysłowić. I tak poczułam się naprawdę dumna z siebie, bo naprawdę spoko produkt. I mam nadzieję, że jutro jak już go wydamy i będzie miał on swoją premierę, to wszystkie osoby, które go kupią, również będą tak czuły, że kurczę, fajny ten produkt, że fajne posiłki, czytelne opisy, ładne grafiki, ładne zdjęcia, ładne jedzenie pyszne, fajne makro, żeby po prostu też żeby każdy miał taki feeling, jak ja mam dzisiaj, że cały dzień robiłam sobie jedzenie z e-booka, byłam zadowolona, nie musiałam sobie liczyć kalorii. Jestem zadowolona, więc fajnie, cieszę się, że to nagrałam, że takiego vlogasa dzisiaj zrobiłam, bo to mnie tylko jeszcze bardziej utwierdziło w przekonaniu, że jest to dobry produkt.